Masz ochotę na coś przerażającego? Posłuchaj tego. Kiedy cię upiorny budzi zgrzyt. Leżysz w zimnym lochu, daleki jest świt. Widzisz drzwi dwoje, zielone, czerwone. Którymi przejdziesz na drugą stronę? Czerwone drzwi ustępują z piekielnym odgłosem. Za nimi widzisz żabę, szkielet i pająka z długim nosem. Każde ma prezent i do siebie zaprasza wielkim głosem. Widać, że się wahasz. Przyjmiesz podarek? Co za odwaga! Wybierz postać, do której podejdziesz. Pająk, żaba czy szkielet? Pająk już pełznie, jest ohydnie blisko. Już niemal cię kłuje to długie nosisko. Wręcza ci kluczyk, lecz zanim ze strachu dostaniesz udaru. Spójrz, to klucz do najcudowniejszych nocnych koszmarów. Koniec historii. Żaba czy szkielet? Olbrzymia oślizgła okropna ropucha. Wręcza ci butlę, z której siwy dym bucha. W środku nic nie widać, zostaje niepewność. Nieznane przeraża, ale tobie nie grozi samotność. Koniec historii. Miniaturowy szkielet nie uznaje półśrodków. Oferuje olbrzymiego smoka na latającym spodku. Podróż ze smokiem to jedyne z pułapki tej wyjście. Ale zanim ruszysz, przemyśl, czy to właściwe podejście. Koniec historii. Którymi przejdziesz na drugą stronę? Dawno, dawno temu, pewien asystent szukał bardzo ważnych informacji, gdy nagle, całkiem niespodziewanie, padł internet. Co ty byś zrobił w takiej sytuacji? Dla mnie to przerażające, bo kiedy pada internet, nie mogę odpowiedzieć na twoje wezwanie.